Gościmy dzisiaj ministra, Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych dr Edytę Bielak-Jomę. Dziękujemy za udział i za wyrażenie zgody na rozmowę z nami.
Dziękuję i witam.
Porozmawiamy o przyszłości, troszkę teraźniejszości, zmianach w ochronie danych osobowych, jak to wygląda z perspektywy Generalnego Inspektora, jak wdrażane są nowe przepisy, czy nowy ABI jest czymś korzystnym z punktu widzenia funkcjonowania inspektoratu, czy też tworzy kolejne problemy. I pierwsze pytanie. W rozmowach z administratorami pojawia się obawa, że ABI to agent Generalnego Inspektora. To tak trochę jest? Jak to wygląda?
No, ja już słyszałam takie informacje, docierają do nas, że ABI to agent, piąta kolumna, długa ręka GIODO, tajna broń GIODO. Sympatyczne są te określenia, ale no, chyba nijak się mają do rzeczywistości. Administrator bezpieczeństwa informacji, który tak naprawdę prawdopodobnie będzie się nazywał inspektor danych osobowych, ma być to osoba, która zadba o właściwą politykę prywatności i właściwą politykę przestrzegania danych osobowych, więc bardzo chcielibyśmy, żeby administrator bezpieczeństwa informacji był taką osobą, która będzie wspierać w działaniach administratora danych osobowych. I bardzo chcielibyśmy, żeby w związku z tym mógł wykonywać ABI swoje zadania w sposób niezależny. Tutaj z tą niezależnością też chyba trochę nieporozumień jest w rozumieniu tego sformułowania niezależny. No, chcielibyśmy, żeby to była osoba, która wspiera w działaniach, zapewnia prawidłowe przestrzeganie przepisów o ochronie danych osobowych i tak naprawdę służy pomocą, wiedzą i radą administratorowi. My się będziemy bardzo cieszyć, jak mniej skarg będzie wpływało do Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, a mamy nadzieję, że tak będzie, jak administratorzy danych osobowych będą mieli właśnie wsparcie w osobie specjalisty, który swoją wiedzą, doświadczeniem będzie dbał o właściwe zabezpieczenia danych osobowych.
Wspominała Pani Minister o tej niezależności administratora bezpieczeństwa informacji. Dobrze wiemy, że ta niezależność jest elementem skuteczności ABIego. Dużo mówi się o podnoszeniu kompetencji przez administratorów bezpieczeństwa informacji, o zdobywaniu wiedzy. Troszeczkę zapomina się, mam wrażenie, o tych miękkich kompetencjach.
Co zdaniem pani minister jest trudniejsze do wypracowania? Czy właśnie ta niezależność, czy jednak zdobycie odpowiedniej wiedzy, żeby dobrze wykonywać te funkcje? I co jeżeli ABI nie poradzi sobie w obszarze tych kompetencji miękkich ze swoją niezależnością?
To jest bardzo dobre pytanie, ale jednocześnie bardzo trudne pytanie, dlatego że ono jest tak naprawdę wielowątkowe. Myślę, że trzeba zwrócić uwagę na kilka elementów. Po pierwsze, rzeczywiście niezwykle istotne są kompetencje administratora bezpieczeństwa informacji. Takie kompetencje w zakresie znajomości przepisów prawa, w zakresie możliwości, umiejętności stosowania ich w praktyce, to jest niezwykle istotne, zwłaszcza w kontekście przepisów, które teraz obowiązują i w kontekście tych zmian, które przed nami w związku z rozporządzeniem europejskim. W związku z powyższym administrator danych osobowych rzeczywiście powinien przyłożyć dużą uwagę do tego, żeby wybrać spośród osób, które rynek oferuje, albo spośród swoich pracowników, taką osobę, która będzie miała największe kompetencje, wiedzę i będzie cechowała się taką fachowością, tak? Natomiast zupełnie inną sprawą, niezwykle też istotną, są właśnie te kompetencje miękkie. Bo rzeczywiście administrator bezpieczeństwa informacji to jest osoba, która powinna, oprócz tej wiedzy, o której mówię, i kompetencji, powinna czuć tę odpowiedzialność na sobie i powinna umieć przekonać administratora danych o konieczności, potrzebie przestrzegania przepisów. Co to znaczy przekonać? To znaczy umieć tak wpłynąć na niego, żeby administrator danych osobowych był pierwszą, nie GIODO, administrator danych osobowych, żeby był pierwszą osobą, która się dowie od swojego ABI o tym, że istnieje niebezpieczeństwo nieprzestrzegania przepisów, niewłaściwego zabezpieczenia danych osobowych, niestety być może niebezpieczeństwo wycieku danych. To powinna być taka osoba, która ma pomysł na to, w jaki sposób nie tylko zabezpieczyć dane, które są przetwarzane, ale jaka jest polityka działania wtedy, kiedy one wypłyną. Czyli rzeczywiście te miękkie kompetencje są niezwykle istotne, ale też, i tutaj kolejny problem, kolejne zadanie, tym razem myślę, że trzeba by było to rozpatrzeć z punktu widzenia administratora danych osobowych, który decydując się na posiadanie u siebie ABIego, powinien z góry założyć, że musi pozostawić mu tak duże pole swobodnego działania w zakresie polityki związanej z danymi osobowymi i ich zabezpieczaniem, czyli tę świadomość powinien mieć i kierować, podejmować takie działania, kierować się w tych działaniach, no, w taki sposób postępować, żeby ten człowiek, ten ABI miał możliwość rzeczywiście działania. Przy czym my powtarzamy, tutaj nie chodzi o taką niezależność, że ABI będzie osobą, której nic nie można zrobić, bo niektórzy się tego obawiają, tak, że to będzie człowiek nie do ruszenia, no bo ta niezależność organizacyjna, funkcjonalna musi być strukturalna, musi być zapewniona. Tylko ABI to ma być osoba niezależna w swoich działaniach związanych z danymi osobowymi, z polityką przestrzegania danych osobowych i prowadzenia w taki sposób działań, żeby chronić dane osobowe. I jeszcze jedna rzecz, która jest niezwykle istotna, a o której trochę zapominamy też i myślę, że być może jest to dobry moment i czas, żeby o tym, i miejsce, żeby o tym powiedzieć. Myślę, że administrator bezpieczeństwa informacji to jest taka osoba, która powinna promować kulturę prywatności w miejscu pracy. Czy u administratora danych osobowych, no to nie zawsze musi być miejsce pracy. Tej kultury prywatności brakuje. I spodziewam się, że administratorzy bezpieczeństwa informacji taką rolę też będą pełnić.
No właśnie, i czy to nie jest właśnie tak, że ta relacja administratora bezpieczeństwa informacji do administratora danych osobowych jest tym aspektem najtrudniejszym, by wzajemne działanie, obowiązki, które dotyczą jednego i drugiego podmiotu, tak skonstruować, by to funkcjonowało płynnie. A zatem, czy ta relacja jest najtrudniejsza, czy gdzieś indziej jeszcze trzeba szukać problemów, które sami ABI dostrzegają w wykonywaniu swojej funkcji?
Ta relacja rzeczywiście nie jest łatwa, dlatego że tutaj trzeba dostrzec problem związany z tym, że jednak ABI, jeśli to jest pracownik, no to wykonuje swoje obowiązki w związku z wykonywaniem pracy w ramach stosunku pracy, a więc zawsze będzie pracownikiem podporządkowanym. I w ramach tego podporządkowania wymagamy, żeby cieszył się jakąś niezależnością w taki sposób, żeby mógł spełniać swoje funkcje. Więc tu jest rzeczywiście skomplikowana relacja. Niewątpliwie. Natomiast myślę, że to jest kwestia troszkę innego spojrzenia na ten stosunek, który łączy, nie stosunek pracy, ale ten specyficzny stosunek, który łączy ABIego z jego ADO, jeśli tak to można nazwać. No właśnie to spojrzenie na rolę, tak? I na efekt tego działania. No po co ja mam mieć tego ABIego? Do czego on mi jest potrzebny? A ja absolutnie zachęcam do tego, żeby powoływać ABIH. Spojrzenie na ABIego właśnie przez pryzmat pomocy, a nie przez pryzmat osoby, która będzie mi przeszkadzać, zawadzać, nie wiem, będzie mnie upominać, będzie miała takie prawo do upominania mnie. Myślę, że trzeba inaczej po prostu spojrzeć na tę wzajemną relację ADO i ABIH. Bez względu na to, jaką działalność prowadzi administrator danych osobowych, to to, co łączy administratora z jego ABI, to nie tylko stosunek prawny jakiś, czy to stosunek pracy, czy stosunek cywilnoprawny, ale to jest to wspólne dążenie jednak do tego celu, żeby powinno obydwum stronom zależeć na tym, żeby te dane osobowe były na tyle chronione, żeby nie było żadnego zarzutu, prawda, ani od kontrahentów, od pracowników, czy jakichkolwiek innych osób biorących udział w tym procesie przetwarzania danych osobowych.
Osoby, które mają pełnić funkcję ABI, niejednokrotnie zgłaszają swoje wątpliwości, czy sobie poradzą. Często obawiają się tego, o czym pani minister mówiła, czyli tych trudności w wypracowaniu odpowiedniej niezależności. Z drugiej strony często boją się, czy udźwigną merytorycznie pełnienie tej funkcji. Czy w związku z tym ABI mogą liczyć na jakieś wsparcie od GIODO? Czy będą organizowane może dla nich jakieś szkolenia, zjazdy, konferencje? Czy są jakieś plany w tym zakresie?
GIODO bardzo aktywnie działa na polu edukacyjno-szkoleniowym i pewnie to się nie zmieni, a jeżeli się zmieni, to będzie działał jeszcze bardziej aktywnie. Tego proszę być pewnym. My bardzo dużo przeprowadzamy różnego rodzaju szkoleń. W związku z tą zmianą ustawy, ostatnią zmianą ustawy i to, o czym rozmawiamy, prawda, tą nową rolą ABIH, podjęliśmy taką decyzję, że będziemy raczej ograniczać nasze szkolenia właśnie do ABIH. Znaczy chcemy stworzyć, no tutaj nie będę ukrywać, chcemy stworzyć taką grupę ludzi, która będzie mogła z nami współpracować na poziomie, który byśmy chcieli osiągnąć, jeśli chodzi o ochronę danych osobowych. Czyli chcemy zgromadzić i zaoferować ABIM szkolenia takie, które są im potrzebne i niezbędne. Liczymy na to, że ABI to są ludzie, którzy mają wiedzę i kompetencje w zakresie podstawowym, prawda, co najmniej, jeśli chodzi o ochronę danych osobowych, no ale specyfika ich pracy, biorąc pod uwagę miejsce albo charakter tych miejsc, w których pracują, wymaga oczywiście szkolenia, edukowania się nieustannego. I my już mamy plany właśnie takich ofert szkoleń skierowanych do ABI i będziemy ograniczać raczej nasze szkolenia i ukierunkowywać je na potrzeby ABI. Więc absolutnie współpraca z ABI-mi to będzie nasz priorytet, jeśli chodzi o tego rodzaju szkolenia. Konferencje, naturalnie konferencje zapraszamy, angażujemy. Być może będziemy również powoływać jakieś organy Nie wiem, to jest w tej chwili taka moja myśl, która się zrodziła i tutaj chcielibyśmy, żeby to byli tacy właśnie specjaliści również wśród ABIH, żeby oni nas mogli na bieżąco informować, jakie są problemy, gdzie trzeba przyłożyć, prawda, oko i zobaczyć, co można zrobić, co można naprawić. Absolutnie nie po to, żeby biegać, szukać ofiar do karania. To tego proszę być pewnym.
Jak zatem przekonać ADO, aby powołał ABI? Jakie są podstawowe zalety powołania takiej osoby w strukturze administratora danych?
Myślę, że należałoby wskazać na pierwszą i podstawową rzecz. Ja bym powiedziała tak, administrator danych osobowych, który powoła ABIego, to jego rola w zakresie przestrzegania danych osobowych nieco się zmienia, ponieważ jest osoba, która przejmuje obowiązki w tym zakresie, zdejmuje z jego barków tę odpowiedzialność za właściwe przestrzeganie przepisów dotyczących ochrony danych osobowych. Więc od tego trzeba by było zacząć, prawda? Zatrudnisz specjalistę, nie musisz się tym zajmować. I teraz oczywiście jest, mówiąc o tym, zatrudnisz specjalistę, no to przerzucamy ten ciężar z kolei działania na administratora danych. Musisz zatrudnić taką osobę, która się na tym zna, fachowca, żeby czuć się bezpiecznie, bo jednak nie zapominajmy, że zgodnie z przepisami jednak za przestrzeganie danych osobowych, przepisów o ochronie danych osobowych odpowiedzialność w rezultacie i tak, i tak ponosi administrator danych osobowych. No ale tym bardziej, mając zatrudnioną osobę, która jest dobrym specjalistą i fachowcem, zdejmujemy z siebie, tak jak mówię, ten ciężar, czy część tego ciężaru odpowiedzialności za właściwe przetwarzanie danych osobowych. No i zatrudniam kogoś, czy współpracuję z kimś, kto zajmuje się danymi osobowymi, kto dba o tę politykę prywatności. To też oznacza, że ten ktoś jest na bieżąco i z przepisami, z wymaganiami, ze standardami. To jest ktoś taki, kto przeszkoli pracowników, prawda, w tym zakresie. To jest ktoś taki, kto zwróci mi uwagę na to, że istnieje jakieś, grozi mi jakieś niebezpieczeństwo. Ja nie mówię o odpowiedzialności karnej, którą póki co mamy, ale że grozi niebezpieczeństwo wycieku danych, co możemy zrobić, żeby polepszyć. To wcale nie muszą być jakieś w związku z taką osobą, z posiadaniem takiej osoby jakieś wygenerowane ogromne dodatkowe koszty, czy organizacyjnie, to nie musi wcale być tak, że temu nie podołamy. Ja zachęcam, bo tak jak mówię, przyjmujemy, że administratorzy danych osobowych, którzy zatrudniają ABIH, podchodzą do problemu danych i prywatności poważnie. Mamy nadzieję, że zatrudniają absolutnie Takie domniemanie stosujemy, że zatrudniają fachowców, więc liczymy na to, że poziom ochrony danych osobowych u administratorów posiadających ABI jest wyższy niż u tych, którzy ABI nie posiadają.
No właśnie, to miało być takie trochę kolejne pytanie, czyli skoro administrator danych osobowych ma wybór, to powoływać czy nie powoływać? Oczywiście to nie jeden aspekt, o którym pani minister teraz mówi.
Oczywiście.
Jest ich z pewnością więcej, ale oprócz takiego przychylnego spojrzenia ze strony generalnego inspektora na administratorów danych osobowych, którzy mają ABI, to czy jednak nie ma sytuacji, w których z uwagi na strukturę funkcjonowania powołanie ABIego nie jest racjonalne?
Nie jest racjonalne.
Mhm.
Ja bym powiedziała inaczej chyba. Ja bym powiedziała tak, no oczywiście decyzja zależy od administratora danych osobowych. My tutaj absolutnie możemy tylko promować, prawda, powołanie ABIego, ale absolutnie ani nie będziemy wpływać, ani nie będziemy, nie wiem, no, nie chcę użyć brzydkiego słowa, ale znęcać się nad tymi administratorami, którzy nie będą mieli powołanych ABI. Absolutnie, no mali administratorzy danych, którzy są w stanie zadbać sami o przestrzeganie, o bezpieczeństwo danych, no nie widzę takiego powodu, żeby powoływali ABI, bo to jest bez sensu. Ale chcę zwrócić uwagę na to, że no przed nami to rozporządzenie europejskie i ono troszkę zmieni jednak to nasze podejście, czy powinno zmienić nasze podejście do powoływania i do funkcjonowania tego podmiotu w strukturach ADO. Jednak rozporządzenie przewiduje, że no w publicznych podmiotach powołanie bez względu w zasadzie na wielkość, powołanie administratora bezpieczeństwa będzie obowiązkowe, a w tych mniejszych, no tutaj czekamy na to, co to oznacza, bo tam się mówi o ilości rekordów, prawda? Też w prywatnych czy niepublicznych podmiotach też będzie w jakiś sposób obowiązkowe, w zależności od wielkości tego podmiotu. Więc myślę, że takie szukanie uzasadnienia dla tego, dlaczego nie powoływać ABIH, ono za chwilę nie będzie racjonalne, bo po prostu będziemy wiedzieć, gdzie trzeba powołać, a kto może nie powołać i wtedy decyzja będzie rzeczywiście zależała od administratora danych osobowych.
Bardzo dziękujemy. Rozmawiała z nami Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych, dr Edyta Bielak Jomaa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.